Słuchajcie, jesteśmy szczęściarzami. Żyjemy w cudownych czasach, gdy najlepszy piłkarz na świecie jest Polakiem. Robert Lewandowski został dwukrotnie uznany piłkarzem roku FIFA Best. Zresztą miałem przywilej głosować tam jako jedyny polski e, dziennikarz i gra w jednym z dwóch najlepszych klubów świata w F C Barcelona. Zresztą zobaczcie, niedawno inny polski napastnik Arek Milik dołączył do kolejnego klubowego, mm, takiego y, topowego klubu Juventus. Niestety to, że mamy Roberta Lewandowskiego, że mamy Arka Milika, nie przekłada się na sukcesy reprezentacji. Tu ostatnie nasze triumfy święciliśmy w latach osiemdziesiątych. Mundial w osiemdziesiątym drugim roku i trzecie miejsce wcześniej w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym. Pewnie znacie z historii te nazwiska: Deyna, Szarmach, Gadocha, Lato, król strzelców mundialu w R F N w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku, czy Zbigniew Boniek, gwiazda mundialu w Hiszpanii w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim. Ostatni wielki sukces polskiej piłki, polskiej reprezentacji to srebrny medal na Igrzyskach Olimpijskich w Barcelonie, ale to pamiętają wasze, wasi rodzice, którzy wtedy byli dziećmi. To był tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty drugi rok. Od tego czasu, e, czekamy na sukces reprezentacji, chociaż przed nami Mistrzostwa Świata w Katarze, a nuż prawdziwi kibice wierzą, że będzie dobrze, a przynajmniej z przyjemnością będziemy patrzyli na takich zawodników jak Robert Lewandowski w biało-czerwonych barwach. A więcej na temat największych gwiazd polskiej piłki przeczytacie w Wielkiej Księdze Piłek. Zapraszam serdecznie i polecam. Słuchajcie, jesteśmy szczęściarzami. Żyjemy w cudownych czasach, gdy najlepszy piłkarz na świecie jest Polakiem. Robert Lewandowski został dwukrotnie uznany piłkarzem roku FIFA Best. Zresztą Miałem przywilej głosować tam jako jedyny polski e, dziennikarz i gra w jednym z dwóch najlepszych klubów świata w F C Barcelona. Zresztą zobaczcie, niedawno inny polski napastnik Arek Milik dołączył do kolejnego klubowego, takiego y, topowego klubu Juventus. Niestety to, że mamy Roberta Lewandowskiego, że mamy Arka Milika, nie przekłada się na sukcesy reprezentacji. Tu ostatnie nasze triumfy święciliśmy w latach osiemdziesiątych. Mundial w osiemdziesiątym drugim roku i trzecie miejsce wcześniej w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym. Pewnie znacie z historii te nazwiska: Deyna, Szarmach, Gadocha, Lato, król strzelców mundialu w R F N w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku, czy Zbigniew Boniek, gwiazda mundialu w Hiszpanii w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim. Ostatni wielki sukces polskiej piłki, polskiej reprezentacji to srebrny medal na Igrzyskach Olimpijskich w Barcelonie, ale to pamiętają wasze, wasi rodzice, którzy wtedy byli dziećmi. To był tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty drugi rok. Od tego czasu, e, czekamy na sukces reprezentacji, chociaż przed nami Mistrzostwa Świata w Katarze, a nuż prawdziwi kibice wierzą, że będzie dobrze, a przynajmniej z przyjemnością będziemy patrzyli na takich zawodników jak Robert Lewandowski w biało-czerwonych barwach. A więcej na temat największych gwiazd polskiej piłki przeczytacie w Wielkiej Księdze Piłek. Zapraszam serdecznie i polecam.